Siemanko, siemanko, z tej strony Maciej.
Ty, gdzie masz namiot?
Poważnie na ten odcinek, no trochę się spóźnię z tym odcinkiem, bo jednak mówiłem, że będę ten, a tu jak widzicie ja już zacząłem przejmować tereny Brazylii.
Jest. Ty. Chodź, owca.
I co oni robią?
Wprowadziłam nam kolejne
Co oni robią?
Samy.
Szymon! To przecież to jest nienormalne.
Jesteś owca?
Ja miałem zamiar tym atakować. A tym przelatuje przez te wszystkie... No przecież on jest nienormalny.
Nie, on ci wypadnie, bo mi owca wypadła.
Ej, przed chwilą było, że on tędy może iść. No przecież to jest katastrofa. To jest strofa. To dobra zmiana planu, bo skoro nie umie, to dawaj atak. Potem przyjmujemy od razu stolicę Brazylii. <laughs> Tak szybko stolicę Brazylii. Ta gra, jakbyście chcieli wiedzieć, to to jest con WW3. Mam wojnę z Brazylią. Jednak tylko zapomniałem zrobić odcinek po prostu. Dlatego postanowiłem wam pokazać na tym odcinku, jak atakuję ich. Bo już ich atakować zacząłem w ogóle te jednostki pod... O co?
No, owca mi uciekła.
Co?
Tam jest.
Ja myślałem, że oni żadnych jednostek nie mają. A tu jednak? A tu jednak mają jednostki. I na początku było pokazane tak, może atakować ten teren. I dopiero gdy pojawił się w tej wodzie, to już może musi tędy lecieć. Nie wiem. Nie rozumiem tej gry. Ta gra jest dziwna. Jakby ja nie mam zamiaru długo tego odcinka robić.
Czekaj, owca trzyma latanie zrobiłaś.
I widać, że Kolumbia pokona Ekwador. Ja z Kostaryką mają wojnę. Tu gdzie Kostaryka jest? Ciekawe, kto im w ogóle tą wojnę wypowiedział, bo czy oni zaczęli, czy ten? W ogóle Wenezuela mapa więcej niż Japonia. A to dlatego, że oni mają małe prowincje i oni mają prawie tyle samo ile ten. Tylko duże to są rzeczy. Te duże są te przejęcia tych miejsc, więc
Zobacz, bo jedynka jest.
ta gra jest dziwna. Oczywiście powiem tyle.
Czemu?
Że mój sojusznik, czyli ten Peru,
To tak mają.
ten gość, który gra Peru, jednak postanowił zostać i dołączył gość, który gra Australią.
Ja idę z tą owcą w ogóle, nie?
I
Siema.
poczekajcie.
Co idziesz?
Ja muszę napisać do Niemców, czy chcą soja. Jakby, ale po co mi sojusz z krajem Europy? No nie wiem. Jakbym miał
Czekaj, Halinka się nie utopiła?
te rzeczy z Europy, to wtedy jest okej, to jest zrozumiałe.
Dobra, Halina.
W ogóle ten gra Peru najpierw atakuje jakieś małe coś w ogóle, więc ja rozumiem, jednak Niemcy to się broni.
Halina. Słuchajcie.
Jakby wkurza mnie to, że to się broni.
Gdzie jest złoto? Tutaj jest.
Bo to jest dziwne.
No.
To jest absolutnie dziwne. Ja w ogóle nie rekrutuję jednostek na razie, bo ja muszę zbierać to. Bo mam tego za mało i przez to nie mogę rekrutować jednostek.
Chyba
I w ogóle mogę jeszcze dwa badania zrobić. Tylko ja nie wiem, czy te czołgi wiadomo, jakbym na przykład to.
gdzie jest złoto? Zgubiłam złoto, tam jest.
To wiadomo, ten czołg będzie lepszy niż ten czołg, więc który mam. Mogę na przykład szybkość dać mu temu czołgowi, więc mogę na przykład ten czołg.
Jest moja.
No też jest.
Ej, a ty się boisz, że czasami jakieś zwierzę ci się tepnie ze smyczy?
Aha, czyli nim nie można podbić. A chyba każdym nie można podbijać terenów. No właśnie, każdym czołgiem nie można podbijać terenów. A piechotą da się podbijać?
Mogę jeździć w powietrzu i nagle on spada na ziemię. No, tak czasami jest.
No tak. Każde miejsce mogą podbić, więc...
Halina?
A pa, tu jest helikopter?
Halina, Halina, Halina.
W ogóle ja chciałem te jednostki opancerzone dać, ale... Ja w ogóle na przykład jednostki ciężko... Nie.
Jest tu jakiś słup, do którego mogę przywiązać na chwilę Halinkę?
Jednostki wsparcia, gdzie to jest?
Nie ma.
O, na przykładzie. Tylko nie wiem, po co ja to mam mieć, skoro to jest zepsute.
Nie! Owca z psem! Halina!
I też nie można podbijać, widzicie? Więc to jest totalny bezsens. Bo tym nie może. Nie można podbijać, więc po co mi to? Ewentualnie mogę tym bombardować jego jednostki, tego gościa w ogóle. Jeszcze zastanawiam się, czy nie zrobić jakiegoś odcinka z tego drugiego światu, ale to może jutro się pojawi z tego drugiego światu i z tego światu. Co tu się dzieje? W ogóle widzicie ten tereny? Ja tu mam dwa tereny w środku Peru, czyli mojego sojusznika.
Daj mi szutel.
Trochę to dziwnie wygląda, ale...
Gdzieś mogła na chwilę linkę. Tutaj mogę.
Serio?
Aha. Masz tam. Gdzie?
Aha, ale Indie... Indie są za daleko. Ja nie dojadę do Azji wtedy. O nie, Azja Imperium. Oj, to może być problem.
Wiem.
Bo tu jest napisane, żeby ktoś dołączał. I taki jest problem, że jeśli ktoś z czegoś się... Ktoś tu dołączy, to będziemy mieli problemy. Jeśli się okaże, że zaczną dołączać jakieś dobre kraje. No dobra, no najpierw się zajmiemy tym, zaatakujemy ten. Tu podbijam, tu podbijam, tu podbijam, tu podbijam i tu podbijam.
Dobra, ja mam takie drzwi.
No i potem podbijam te tereny.
Wezmę wełnę.
To, to i to. Potem miasto, miasto. Jakby tak to jakoś wyjdzie, więc jakby na każdym odcinku będę ten... Nie wiem, czy te odcinki będą się pojawiać regularnie, ale na 100% co 2 dni będzie każdy odcinek.
Wiem.
Albo zrobimy tak, że jutro nie będzie odcinka z tego świata, tylko będzie odcinek z drugiego świata. Czyli z tego, gdzie jestem Ukrainą. I nawet nie jestem za słaby, więc będziemy tak robić, że najpierw gramy Chile.
Nie.
Że teraz jest odcinek z Chile, a jutro wrzucę film z Ukrainą. I
Nie.
to jest dobry pomysł, więc i tak ja muszę kończyć ten odcinek już. Ani mi ją będzie się wrzucał.
Wiesz, jak spotkasz taką
Ale napiszcie w komentarzach,
owcę, to ona jest bardzo rzadko do spotkania w Minecrafcie, tak bez zafarbowanej.
co mam, kogo mam atakować po Brazylii.
No w sumie raz.
Jakby wiadomo, teraz mi możecie napisać, jakby ja i tak będę ten odcinek raczej jakby zapamiętam, kogo potem zaatakować. Miałem plan, żeby Leo Messiego, czyli Argentynę zaatakować. Dlaczego powiedziałem Leo Messiego? No bo wiadomo, on się najbardziej kojarzy chyba z Argentyną, więc jakby wiadomo, każdy zrozumie to, że powiem Argentyna i mój sojusznik chce, jak przejmę te tereny Brazylii, to on chce przez te moje tereny przejść i tu. Jakby ja mu na to pozwalałem, żeby on ten Urugwaj zniszczył, jakby ja nie muszę go przejmować. Wystarczy mi Argentyna i Brazylia, czyli największe państwa w Ameryce Południowej. Południowej, tak? No tak, no to i tak ja muszę kończyć ten odcinek, więc pa, ale Na pewno to będzie następny odcinek, na którym Ukrainą będę podbijał Chorwatów.
Zrobię wieżyczkę na
A nie, no w sumie nie będę wam spoilerował, po co ja to powiedziałem. To dobra, no to i tak będziemy to robić, ale to pa pa.